Cześć, tu Tomek z Motocontrolera. W dzisiejszym odcinku serii ciekawych przypadków będzie hit. Po samym ogłoszeniu się przekonacie, z czym będziemy mieli do czynienia, jakie to będzie auto. Ja myślę, że to będzie dość fajne i ciekawe ogłoszenie. No a później zobaczymy, jak przeszły oględziny tego samochodu. Ekspert, który udał się na miejsce, co tam zastał, jak to auto wypadło, czy faktycznie to będzie taka perełka, jak tutaj opisuje sprzedawca, bo myślę, że będzie grubo. Dobra, Seat Ibiza. Jednostka benzynowa 1.2, 12-zaworowa. Samochód z 2011 roku, 212 tysięcy przebiegu, cena 10 900. Ok, nadwozie kombi. Mamy podaną datę pierwszej rejestracji, mamy podany numer rejestracyjny. Samochód jest zarejestrowany w kraju. Wszystko fajnie. Tutaj sprzedawca nam ładnie wszystko podaje, co nam tutaj opisał. No, na wstępie taka informacja. Przeskoczył rozrząd, rozrząd. No okej, czytamy dalej. Wersja europejska, Salon Europa. Pełen serwis. Badanie techniczne ważne na rok, polisa ważna na rok. Jeżeli oglądamy ogłoszenia na tutaj portalu, no to zaprasza na portal, gdzie mamy dużo więcej zdjęć, żeby zapoznać się, bo zrobił ich aż 40, więc jest co oglądać. Dodatkowo mamy oryginalny lakier, stan idealny, serwisowany w ASO. Jeszcze raz powtórzył, oryginalny lakier, ale tylko tylna klapa ma drugi. No to już tak coś tam delikatnie się z prawdą minął, no okej. Dodatkowe wyposażenie, nowy rejestrator, kamera cofania. No, wzbogacona opcja. Proszę zobaczyć ostatnie zdjęcie. Jest faktura za naprawę 1700 zł plus zapłaciłem za koła zimowe z oponami 700 zł. Auto doinwestowane. No, 1700 za naprawy, 700 zł za opony. Kurczę, całkiem nieźle. Kolejne informacje. Co on nam tutaj pisze? Ibiza bez najmniejszych oznak zużycia. Od spodu i na zewnątrz. Wygląda jak nowa. No kurde, no perełeczka, no nie? Samochód w sumie 2011 rok. No, perfekto. Dobra. Jeszcze raz tutaj 0. Nie wiem, co to 0 oznaczało. Później lakier idealny, bez gniotek i zadrapań. Powtórzone 0, tym razem korozji na zewnątrz i od spodu.
Najważniejsze, ładny i lśniący lakier. Auto absolutnie bezwypadkowe. No a już wcześniej gdzieś tam wspominał oryginalny lakier, malowana tylna klapa. No ale to powiedzmy, auto może być bezwypadkowe, z jakiegoś innego powodu była lakierowana ta klapa. Komputer bez błędów, nic nie świeci na desce, był podpinany pod komputer i jest bez błędów. No trochę tak, kurczę, powiem tak chińszczyzną mi tu zalatuje, coś to tak, ten, nie ma tu składu i ładu w tej treści, no ale czytam jak jest w ogłoszeniu. Środek czysty i zadbany, nie palono w środku. Silnik niemyty, ale jak nowy. Zero kropli oleju. Już nie piszę o wyciekach, bo silnik jak w salonie. Kurna. No po prostu jestem w szoku. Chyba sam wybiorę po ten samochód, bo powiem szczerze, jak ogłoszenie jest aktualne, to zaraz będę tam dzwonił, bo tak czytając to ogłoszenie, ja myślę, że w salonie chyba gorsze stoją niż tutaj u tego pana, który handluje to auto. No okej, czytamy dalej, bo się rozpisał w tym ogłoszeniu. Co mamy dalej? Przebieg oryginalny, tylko 221 tysięcy kilometrów. Serwis ASO, dwa kluczyki oryginalne. Zaprasza do sprawdzenia na stacji kontroli pojazdów. Bez błędów komputer, żadnych błędów. Znowu tutaj mamy powtórzone, bo to już czytaliśmy tutaj ten wątek dosłownie ze 4 linijki wcześniej. Dwa komplety kół, zima, lato, markowe. No też już była wzmianka, nawet informacja, że zapłacił tam 7 stówek za to. Okej. Nic się nie świeci na desce. Był podpięty pod komputer, zero błędów. No, czytaliśmy. To już też było. No, coś nam się pan powtarza. Nie wiem, o co mu chodzi, ale dalej lecimy z tematem. Nowy olej i inne. Patrz zdjęcia. No nie wiem, na zdjęciu mam zobaczyć ten nowy olej, czy no nie wiem. No ale będziemy oglądać zdjęcia, będziemy patrzeć, jak ten nowy olej wygląda. Zawieszenie i hamulce jak nowe. Super. Specyfikacja po VIN można sprawdzić. Sprawdzimy. Mocno doinwestowany. Patrz zdjęcia. No będziemy patrzeć. Mamy 40 zdjęć, mamy faktury, mamy wszystko. No czemu nie, no nie? Zapraszam do... No ale tu wam nie powiem, bo mi podkupicie tą furę, więc nie będę zdradzał, gdzie to auto stoi, więc wam się nie przyznam. Sprzedaję jako osoba prywatna, w domu, prywatnym, przy kawie, bez pośredników i komisów. Kurna, to jadę, no nie? Kawa, herbata, ciasteczka, perełeczka przed domem stoi. Brać, no nie? Sami widzicie, no kto by się nie skusił. Dobrze, że znalazłem to ogłoszenie, bo jakby ktoś z was pewnie pierwszy znalazł, to już by tego auta nie było. No ale jednak uprzedził mnie nasz klient Zamówił sobie raport, no i sprawdziliśmy dla niego ten samochód. Wybrał test standard. Nasz rzeczoznawca udał się na miejsce. Zazdroszczę mu, szkoda, że ja nie mogłem się tam pojechać na miejsce, no bo bardzo chętnie bym chciał zobaczyć takiego Seata Ibizę. Kiedyś wspominałem w odcinku, że nawet byłem posiadaczem bardzo podobnego modelu, nie osobiście, ale moja żona jeździła takim, bardzo sobie chwaliła. No myślę, że to na pewno jest lepszy egzemplarz od tego, który ja miałem, bo powiem szczerze, no w takich suplementach opisany, że... No fajnie, fajnie. Dobra, kontaktuję się zaraz z ekspertem, który był na miejscu, oglądał ten samochód. Omówimy sobie checklistę, potwierdzimy, czy wypił dobrą kawę, zjadł dobre ciastka i jak ten samochód wypadł, czy faktycznie lepiej niż w salonie, czy może coś nas ktoś chce oszukać.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować.
Ok, tak jak wspomniałem, dzwonię do naszego eksperta, łączę się z panem Marcinem. Zaczynamy. Halo, halo, panie Marcinie, słyszymy się?
Dzień dobry, panie Tomaszu, tak jest, słyszymy się.
Witam, witam. Tak, tutaj wspomniałem naszym widzom, zazdroszczę, że pan miał okazję oglądać taką perełkę, wypić dobrą kawę, zjeść dobre ciastko. Tutaj przeczytałem ogłoszenie, no powiem szczerze, kurczę, gorsze samochody w salonie stoją, bo to auto jest tip-top. No, jedna wzmianka mnie troszeczkę tak na początku ogłoszenia troszeczkę, że tak powiem, zaniepokoiła. Przeskoczony rozrząd. No i o co tutaj chodzi? Troszeczkę rozjaśnij mi i naszym widzom, co tutaj się stało, bo tak to wszystko, no mówię, jest tip-top.
Dokładnie, tutaj realia wyszły takie, że no, całkowicie inaczej było tak naprawdę na miejscu. Kawy żadnej nie było, zacznijmy od tego. Tak, sprzedającego w ogóle na miejscu nie było. To było takie udostępnienie gdzieś tam przez osoby z serwisu, akurat gdzie ten samochód stał. Stacja kontroli pojazdów też była obok. Jak chodzi o wyciek, jak chodzi o silnik, rzeczywiście miał być no, bez wycieków, ale moim zdaniem wycieki były tutaj w ogóle przed tym uszkodzeniem rozrządu, no bo on był zaolejony, ten silnik, i widać, że to nie był pierwszy dzień, kiedy on był zaolejony, więc troszkę tutaj mogło się sprzedającemu coś delikatnie pomylić.
No, bo tutaj napisał, że silnik niemyty, jak nowy, zero kropli oleju. Już nie pisze o wyciekach, bo silnik jak w salonie.
Tak, dokładnie. No a cały silnik tutaj się okazał być rozebrany. Pęknięty był jeden z tłoków, głowica uszkodzona, pokiereszowana.
Także jakby, no to jest taki w ogóle początek do całokształtu, bo całokształt opisywany w ogłoszeniu jest całkowicie inny niż to, co na żywo. Przede wszystkim wnętrze. Tym się bardzo zdziwiłem, bo tak, pod pokrowcami były uszkodzone poszycia tapicerskie, podsufitka była brudna, w ogóle tam luzem były części od tego samochodu, części silnika, katalizator, w zasadzie sama obudowa katalizatora, bo wkładu katalitycznego tam nie było.
Czyli pewnie chciał sobie zrekompensować chyba koszty, jakie poniósł, bo tutaj napisał, że ma fakturę za naprawę za 1700 zł, no i kupił opony za 700 zł, no to myślę, że chyba musiał sprzedać kata.
Dokładnie, tak też sobie pomyślałem, że tutaj była rekompensacja właśnie tym katalizatorem, tym wkładem.
Mhm.
W zasadzie ten silnik, no to obok tego, że on był niezabezpieczony, w ogóle jakby w żaden sposób, no to faktycznie to był rozebrany gdzieś tam we wnętrzu. Także w ogóle korozja była tutaj na bloku silnika, no także silnik raczej do wymiany na całkowicie inny, tak bym to określał. I to określenie, co sprzedający tutaj użył jako przeskoczony, tak jak tu powiedziałeś, rozrząd, rozrząd, no może takie rozrząd do kwadratu, chyba trochę tak to należałoby interpretować. Nie wyszło to dobrze.
No właśnie widzę, tak oglądając zdjęcia, powiem Ci szczerze, z tego raportu, no to jestem w szoku. To, co przedstawia treść ogłoszenia, a to, co zastałeś na miejscu i to, co udokumentowałeś, no to po prostu szok. No jak można po prostu takie bajki pisać w ogłoszeniu, a na miejscu zastać, no powiedzmy, no wrak, złom, no. <laughs> Co tu dużo mówić.
Tak, a tutaj chodzi o całokształt w ogóle jeszcze silnika, to tak, w zbiorniku płynu chłodzącego był osad, więc widać, że samochód nie był zadbany pod kątem takim eksploatacyjnym wymiany olei.
Mhm.
I to jeszcze tutaj dalej możemy mówić o oleju silnikowym, bo był nagar po prostu w silniku, to widać, że olej silnikowy był wymieniany za rzadko.
No na pewno, no, przez to skutek jest taki, a nie inny, że stało się jak się stało, łańcuch się po prostu zerwał, czy tam przeskoczył, no i doszło, no co tu dużo mówić, do uszkodzenia, do... Zresztą widzimy to bardzo ładnie, jak wygląda Głowica, jak wygląda tłok. Mamy wszystko jak na dłoni, w części mamy wyrozbierany, więc tutaj wszystko ładnie zostało udokumentowane, wszystko ładnie nasi widzowie będą mogli sobie tutaj oglądnąć i zobaczyć tą perełkę, ten unikatowy egzemplarz samochodu, który z ogłoszenia, no po prostu mówię, no żałuję, że nie miałem okazji, bo jakby ktoś mnie wyprzedził, że tak powiem, z tym ogłoszeniem, bo bardzo chętnie bym podjechał i podkupił nawet to auto, no ale kurczę, dobrze, że to jednak nie na mnie trafiło.
Tak, tym bardziej jest tutaj napisane w ogłoszeniu, w treści ogłoszenia: lakier idealny, bez ugniotek i zadrapań. Przy czym ja też znalazłem ślady korozji, wgnieceń było sporo.
Tak.
Lakier był brudny w momencie sprawdzenia, więc ciężko było go tak wizualnie dokładnie oceniać, ale ja wiem, że on nie był taki, jak jest opisywany w ogłoszeniu, więc no jest to też rozbieżne z tym stanem rzeczywistym.
Tak, on tutaj też napisał w ogłoszeniu, że oryginalny lakier, tylko tylna klapa ma drugą warstwę lakierniczą. A tak widzę po pomiarach, no to też się tutaj minął troszeczkę z prawdą, no bo nie tylko tylna klapa ma drugą warstwę lakierniczą.
Dokładnie, bo też pokrywa silnika, drzwi kierowcy, lewy przedni błotnik, także tych elementów naprawianych, powtórnie lakierowanych było więcej zdecydowanie.
Mhm. No właśnie, no właśnie. Tutaj też tak intensywnie pisał o tych oponach. No nie wiem, on był na oponach tych zimowych za te 700 zł, <laughs> czy nie?
Myślę, że tak. Myślę, że to były te opony za 700 zł.
O kurczę, z 17 roku, tak? Na tylnej osi.
Tak jest, opony zużyte. No dość sporo tutaj sprzedający zapłacił, to chyba z felgami.
No chyba tak, ewidentnie, bo powiem szczerze, jak za sześcioletnią oponę zimową z bieżnikiem tutaj w okolicach 5 mm i to nie jakiejś firmy wysokich lotów, no to naprawdę drogi zakup zrobił.
Czyli tak, nadwozie, silnik, wszystko źle. Ale tak, poszedłem na koniec do wnętrza, no to tak, wnętrze w fatalnym stanie moim zdaniem, brudne, podsufitka zanieczyszczona mocno, także no tutaj definitywnie to już to tak, to oglądanie na koniec tego wnętrza to już po prostu, jak to jest możliwe w ogóle?
Mhm.
Takie podsumowanie.
No, dokładnie, dokładnie. No ale tutaj jeszcze przebieg oryginalny 221 tysięcy, serwisowany w ASO. Widzę jakaś tam nawet dokumentacja serwisowa, jakaś tam książka serwisowa, coś tam nawet było.
Coś tam nawet było dokładnie, a tak, Ale czy to jest rzetelne, czy to jest takie, no jak patrzę na to, to raczej takie szczątkowy wpis.
Coś tam nawet było. No, nawet zauważyłem, że pełen miks był, bo mieliśmy i książkę od Seata, mieliśmy książkę od Subaru też. Kurczę, więc też w sumie na S, no nie? <laughs> Można sobie wybrać, która bardziej podpasuje pod samochód. No, tutaj jeszcze dodatkowo tak, o wnętrzu już sobie wspomnieliśmy, o silniku wspomnieliśmy, oczywiście o jeździe testowej, no to tutaj nie ma absolutnie żadnej mowy, no bo wiadomo, samochód jest unieruchomiony. No, najbardziej tutaj teraz mi się podoba to stwierdzenie w ogłoszeniu, że nic się nie świeci na desce, był podpinany pod komputer i jest zero błędów i to jest powtarzane parę razy.
Tak, dokładnie.
No powiem szczerze, no jak tam ma się cokolwiek świecić, jak po prostu nawet tego samochodu nie uruchomimy. Widzę, tutaj wszystko ogólnie było brak możliwości sprawdzenia. On w ogóle miał jakikolwiek prąd? Tam co istniało cokolwiek, żeby, no nie wiem, sprawdzić?
Akumulator był fizycznie na samochodzie, natomiast no, stwierdziłem, że to nie ma sensu.
Mhm. Nie ma najmniejszego sensu.
Dokładnie. Samo wszystko to, co tutaj znalazłem, bez jakiegokolwiek, nie wiem, przekręcania zapłonu, włączania zapłonu z podłączonym akumulatorem, no to już definitywnie skreślało z jakiegokolwiek polecenia, z jakiegokolwiek w ogóle dalszego interesowania się tym pojazdem, także no stwierdziłem, nie będę podłączał akumulatora, nie będziemy próbować go dalej.
No tak, no tutaj to się mijało w ogóle z celem. No tak widząc, oglądając, mówię, te zdjęcia też, w jakim stanie ten samochód zastałeś, jak wyglądał tutaj ta, no sama ta maska, te elementy, które były naprawiane, to wnętrze, ten silnik, widać, że to też nie zostało rozebrane, co dopiero, bo tak jak wspomniałeś, już ta postępująca korozja i ten silnik, który widać, że już po rozebraniu, no chwilę już na pewno stoi, to się do niczego już fizycznie nie nadaje. No to jest dramat, no dramat, po prostu szok, że facet mógł i miał, że tak powiem, no nie wiem, czelność za przeproszeniem, żeby takie bzdety i takie ogłoszenie wystawić. I nawet, no, nie dziwię mu się w sumie, że nie raczył się pojawić na miejscu, bo no wiadomo, my to my, ale powiem szczerze, osoba prywatna, która by, nie wiem, gdzieś tam przyjechała ileś tam set kilometrów, żeby kupić tą perełkę i zastała coś takiego na miejscu, no to myślę, że czasem by do jakichś mogło dojść rękoczynów, bo <laughs> szok. Szok i niedowierzanie.
Szok. Szok, rozpacz, niedowierzanie, jakaś resztka nadziei.
Miał być taki ideał, wiele wykrzykników, po prostu już w tym ogłoszeniu krzyk Pozytywny.
Tak jest. Krzyk pozytywny.
No to się okazało, że z tego przeskoczonego rozrządu to jest nie tak cały pojazd, cały.
Ale zauważyłem, tłumik końcowy za 50 zł jest nowy.
Tak jest, tutaj
<laughs> Jest inwestycja.
jest inwestycja najtańszej marki, Polmostru bodajże. No jest.
Ale jest, nowy, nowy. No więc mamy tego plus. Dobra, super. Nie ma co tutaj dalej, że tak powiem, rozwodzić się. Wszystko wiem, wszystko widzę na zdjęciach, wszystko bardzo ładnie tutaj opisałeś, udokumentowałeś. Nasi widzowie to zobaczą. Dzięki Ci wielkie za rozmowę, za omówienie tego raportu.
Dzięki, hej, pozdrawiam.
Pozdrawiam, cześć.
Hej.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po VIN, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport.
Więc <laughs> widzicie, widzowie, jaką tutaj mamy perełkę. Rzeczywistość, a ogłoszenie. No i teraz wyobraźcie sobie, że ktoś przeczytał takie ogłoszenie, nie wiem, jedzie 500-600 kilometrów po taką perłę i zastaje coś takiego na miejscu. Dobrze, że ten właściciel się w sumie nie pojawił, bo on chyba czuł pismo nosem, że lepiej, żeby go tam nie było. Dobra, jeżeli odcinek Wam się podobał, skomentujcie, zostawcie jakiś komentarz, łapkę, subskrypcję, udostępniajcie, lajkujcie, a ja Was zapraszam na kolejne odcinki serii ciekawych przypadków. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, na razie, cześć.